Nie mów zawsze, że ktoś jest fat. Fat. Czyli gruby. Dam ci trzy inne zwroty, które też są spoko. Zwrot numer 1. Chubby. Chubby.
I was chubby.
Chubby foot.
Ja jestem trochę taki chubby. Czyli inaczej pulchny, trochę taki okrągły, ale zwykle nie bardzo gruby. Jest to bardzo łagodny, nie aż taki obraźliwy zwrot. Może być wręcz taki słodki, jak ja. Ale najpierw zostaw dużo lajeczków i serduszków, bo lubię. Zwrot numer 2. Overweight.
Overweight? You?
Albo overweight.
100 pounds overweight.
Czyli inaczej ktoś mający nadwagę, ważący więcej niż norma zdrowotna. Ma to kontekst oficjalny lub medyczny. Używamy tego na przykład w wiadomościach, w dokumentacji albo na przykład w statystykach. Raczej nie używamy tego w żartach. I numer 3. Fatso. Fatso.
Okay, fatso.
I to jest najbardziej obraźliwe, czyli grubas albo tłuścioch. Ma to kontekst slangowy, używane jest często w wyzwiskach, żeby po prostu komuś dojebać. Kliknij w link przypięty do opisu mojego profilu, jeśli chcesz w końcu ogarnąć język angielski. Czeka tam na ciebie profesjonalny kurs, taki, którego jeszcze nie widziałeś. Poukłada ci w końcu cały język angielski w głowie. Albo zostaw komentarz, chcę się uczyć, to wyślę ci link w komentarzu. Widzimy się na następnych rolkach. Take care, baby!